Piłkarz Realu Madryt pojawił się na wybiegu w stroju Balenciagi. Cristiano Ronaldo dalej nie stawił się w Manchesterze. Opuścił kolejne dwa treningi. Joan Laporta, czyli prezes F C Barcelony, rozmawiał z agentem Portugalczyka, a także Oliver Kahn zabrał głos w sprawie transferu Cristiano Ronaldo do Bayernu Monachium. Siemano, ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze na temat. Między innymi o F C Barcelonie, która wisi kilkanaście milionów euro swojemu piłkarzowi. Raheem Sterling bardzo blisko dołączenia do Chelsea. Krzysztof Piątek nie wie, gdzie zagra w kolejnym sezonie. Lech Poznań pokonał Karabach Agdam. Włoska legenda zachwyca się Nicolo Zalewskim, a na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. Te osoby, które w tym momencie pojawiły się na ekranie, ostatnio zostały widzami naszego kanału. Bardzo dziękuję. Jeżeli wy także jesteście fanami piłki nożnej, to koniecznie subskrybujcie ten kanał. Tego na pewno nie będziecie żałować. Mam nadzieję, że teraz filmy będą pojawiać się już regularnie, a ja zapraszam do oglądania.
Sponsorem kanału jest BETFAN. Z kodem landri sześćset macie freebet o wartości sześćdziesięciu złotych i cashback dziesięć razy większy. Szczegóły na betfan kropka p l.
Piłkarze przerwę pomiędzy sezonami wykorzystują na odpoczynek, spędzanie wakacji ze znajomymi czy też z rodziną, aby odciągnąć się od tej ciągłej presji i na chwilę wyluzować. Niektórzy ci bardziej ambitni skracają swoje urlopy, aby lepiej przygotować się do zbliżających zmagań, a jeszcze inni w tym czasie znajdują inne zajęcia, jak Eduardo Camavinga. Ostatnio wziął on udział w pokazie mody jako model. Był to pokaz najnowszej kolekcji hiszpańskiego domu mody Balenciaga. Okazało się, że nie był on jedyną gwiazdą spoza świata mody. Na wybiegu pojawiła się również Dua Lipa, czyli brytyjska piosenkarka. Kilka dni temu miała wystąpić na Openerze w Gdyni, ale z powodów burzy odwołano jej koncert. Cristiano Ronaldo oficjalnie z powodów rodzinnych nie pojawił się na pierwszym treningu Manchester United przed zbliżającym się sezonem. Dziennikarz James Robson poinformował, że nie zjawił się on także ani na drugim, ani też na trzecim treningu. Tak więc w tym momencie mamy dwie opcje. Albo jego odejście jest tylko kwestią czasu, albo stara się wywrzeć na zarządzie klubu transfery, aby kolejny sezon nie był totalną klapą. Oczywiście media spekulują, gdzie Cristiano może zagrać, jeżeli zdecyduje się na odejście. Okazuje się, że problemem Portugalczyka jest jego styl gry. Każda ekipa, która by go pozyskała, musiałaby swój styl gry dopasować właśnie do niego, czyli treningi, taktykę dopasowujemy do jednego zawodnika. Jeżeli C R siedem miałby dwadzieścia pięć lat, to okej, nie jest to taki zły pomysł, ale jednak ma on już trzydzieści siedem lat. W United pokopie maksymalnie jeszcze jeden sezon, a pewnie jeżeli trafi do innej drużyny, to spędzi tam nie więcej niż dwa sezony. Z tego wynika, że budowanie pod niego drużyny w tym momencie nie ma już najmniejszego sensu. W poniedziałek Joan Laporta spotkał się z agentem Portugalczyka na kolacji. Tak powiedział prezes F C Barcelony. W poniedziałek jadłem kolację z Jorge Mendesem i rozmawialiśmy ogólnie o rynku transferowym. Cristiano Ronaldo, nie zamierzam mówić o piłkarzach, którzy zostali omówieni podczas spotkania.
Ronaldo na Camp Nou? No taki scenariusz byłby szokiem dla każdego fana piłki nożnej, ale nawet dla osób, które futbolem interesują się tylko okazjonalnie. Z kolei niemiecki dziennikarz Florian Plettenberg zaktualizował wizję łączenia Bayernu Monachium z jeszcze obecnym napastnikiem United. Jasno dał do zrozumienia, że nie ma szans na to, aby Cristiano zawitał do Bayernu, a ewentualne odejście Roberta Lewandowskiego niczego w tej kwestii nie zmieni. Oliver Kahn także skomentował plotki łączące Ronaldo z Gwiazdą Południa. Doceniam Cristiano Ronaldo jako jednego z najlepszych, ale taki ruch nie pasuje do naszej filozofii. Być może Portugalczyk stanie się zakładnikiem własnego profesjonalizmu i kunsztu piłkarskiego. A waszym zdaniem w jakim klubie Cristiano Ronaldo spędzi kolejny sezon? Dajcie znać tam na dole w komentarzu. Skomplikowała się sytuacja Frankiego de Jonga. Erik ten Hag miał już przekonać swojego dawnego podopiecznego na przenosiny do Manchester United. Również sam angielski klub dogadał się z Dumą Katalonii w sprawach finansowych. Jednak wczoraj przenosiny reprezentanta Holandii na Old Trafford zostały wstrzymane. Powodem jest tutaj, proszę o uwagę, nieuregulowanie zaległości klubu względem Frankiego de Jonga. Agent zawodnika domaga się od F C Barcelony zapłaty zaległego wynagrodzenia i mówimy tutaj o kwocie prawie czternastu milionach euro. Jest to naprawdę wielka suma. Jeżeli Frenkie de Jong pozostanie w Barcelonie na kolejny sezon, to klub będzie miał spory problem, bowiem zgodnie z jego umową od kolejnego sezonu jego wynagrodzenie powinno wynosić aż dziewiętnaście milionów euro. To zdecydowanie powyżej średniej. Tym bardziej, że niedawno ustalono, że każdy nowy zawodnik, który dołączy do drużyny, nie może zarabiać więcej niż dwanaście milionów euro za jeden sezon gry. A jakie transfery miały miejsce w ostatnich dniach? Axel Witsel, którego bardzo niemiło kojarzy Marcin Wasilewski, dołączył do drużyny Diego Simeone. Hiszpanie nie zapłacili za belgijskiego pomocnika kompletnie nic, bowiem sprowadzili go na zasadach wolnego transferu. Wcześniej B V B nie dogadało się z piłkarzem i z ostatnim dniem ubiegłego sezonu jego umowa wygasła. Także Borussia Dortmund po wielu zapowiedziach dopięła swego. Sebastien Haller zastąpił Erlinga Haalanda na Signal Iduna Park. Kwota transferu nie została oficjalnie podana, ale z medialnych doniesień możemy wywnioskować, że było to coś około trzydziestu pięciu do czterdziestu milionów euro. Iworyjczyk podpisał umowę do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Ciekawy transfer wydarzył się także wewnątrz portugalskiej ligi. F C Porto sprowadziło Davida Carmo z Bragi. Kwota transferu wyniosła aż dwadzieścia milionów euro plus dwa i pół miliona euro, które Braga może otrzymać w ramach bonusów. Jak na ligę portugalską to naprawdę imponujący wynik. A jakie plotki transferowe towarzyszyły nam w ostatnich dniach? Sytuację Benjamina Pavarda w Bayernie Monachium monitorują już europejskie giganty. Mówimy tutaj o Chelsea, Juventusie czy Atletico Madryt. Francuski obrońca nie jest pewny swojej pozycji w drużynie, a Bayern Monachium za wszelką cenę ponoć nie będzie go trzymał.
Ciekawie wygląda sytuacja Raheema Sterlinga. Brytyjskie media zgodnie podają, że ubiegły sezon był jego ostatnim w barwach Manchesteru City. Piłkarz pomimo ważnej umowy jeszcze na kolejny rok z obywatelami już dogadał się z Chelsea na warunki umowy indywidualnej. Teraz pozostaje już tylko kwestia porozumienia się pomiędzy klubami. Czy waszym zdaniem ten transfer dojdzie do skutku? Napiszcie na dole w komentarzu, bo to będzie naprawdę spore wydarzenie. Z kolei Krzysztof Piątek nie wie, w jakim klubie będzie grał w kolejnym sezonie. Fiorentina nie zdecydowała się na jego wykupienie, pomimo tego, że mogła zarobić to za piętnaście milionów euro. Teraz Hertha Berlin wystawiła Polaka na sprzedaż, bowiem rujnuje ich drabinkę płac. Piątek ma rocznie inkasować nawet cztery i pół miliona euro, co jest sporym wyzwaniem finansowym dla klubu. Zainteresowanie reprezentantem polskim wyraziło tureckie Fenerbahce. Rozmowy pomiędzy przedstawicielami klubów miały już się odbyć. Nie możemy zapominać o ostatnim wielkim sukcesie Lecha Poznań. W pierwszym meczu eliminacji do Champions League pokonali na własnym stadionie Karabach Agdam. To bardzo istotna wygrana, bowiem oglądając tę rywalizację, takiego rezultatu mało kto by się spodziewał. Mecz rewanżowy odbędzie się dwunastego lipca w Azerbejdżanie. A na sam koniec mam dla Was bardzo miłą informację dotyczącą naszego reprezentanta Nikoli Zalewskiego. Wahadłowy w ubiegłym sezonie skradł serce Jose Mourinho, kibiców A S Romy, ale także serca kibiców reprezentacji Polski. Słowa uznania dla młodego zawodnika płyną z różnych stron. Jedną z osób, które zachwycają się polskim piłkarzem, jest legendarny włoski pomocnik Bruno Conti. Tak powiedział w rozmowie z La Gazzetta dello Sport. Nie mówię tego jako kibic Romy, ale ze wszystkich młodych piłkarzy najbardziej widzę siebie w Nikoli Zalewskim. Ma ofensywne zdolności i dribbling podobne do moich. Jest też bardzo przydatny w obronie. Teraz gra na lewym skrzydle, ale uważam, że z czasem będzie mógł występować po obu stronach boiska. A co nas dzisiaj czeka? W eliminacjach do Ligi Europy zagra Pogoń Szczecin z K R Reykjavik, natomiast Lechia Gdańsk zmierzy się z Akademia Pandew z Macedonii Północnej. Na dziś to już koniec, dziękuję Wam, że oglądaliście do samego końca. Jeżeli z tego filmu dowiedzieliście się czegoś nowego, a jestem przekonany, że tak było, to nie zapomnijcie go ocenić, będzie mi bardzo miło. Wpadajcie do mnie na Twittera oraz na Instagrama, linki macie tam na dole w opisie tego filmu. Zachęcam także do obejrzenia innych filmów, na przykład tych, które w tym momencie pojawiły Ci się na ekranie. A ja jeszcze raz dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!